W ostatnich dniach opublikowaliśmy raport dotyczący wyników grupy Aforti w czerwcu, ale biorąc pod uwagę, że mamy lipiec, że rozpoczęliśmy drugie półrocze, myślę, że jest to idealny moment do tego, aby podsumować nie tylko ostatni miesiąc, ale skupić się na całym pierwszym półroczu obecnego roku. Ostatnie miesiące były nietypowe, niecodzienne ze względu na pandemię dla wielu gałęzi biznesu, dla bardzo wielu branż, prawie dla całej gospodarki. Ja osobiście mogę stwierdzić, iż jestem zadowolony z tego, jak biznesowo grupa Aforti poradziła sobie w tym nietypowym okresie, co zaowocowało dobrymi wynikami sprzedażowymi. Oczywiście codziennie spotykamy się z naszymi klientami, z przedsiębiorcami, z firmami, które korzystają z naszych usług i produktów. Dostrzegaliśmy, z jakimi problemami te firmy się borykają w tych niecodziennych czasach. My jako grupa Aforti przez ostatnie lata budowaliśmy swój biznes w oparciu o dywersyfikację. Stoimy na kilku filarach, opieramy się na kilku liniach biznesowych i dzięki temu łatwiej było się nam dostosować do, do nowej rzeczywistości, dostosować się do nowych potrzeb ze strony naszych klientów i dzięki temu razem z klientami, którzy współpracują z nami od lat, mogliśmy zrobić kolejny krok do przodu i osiągnąć dobre wyniki. Generalnie w pierwszym półroczu tego roku udzieliliśmy przedsiębiorcom finansowania o łącznej wartości około dwudziestu milionów złotych. Mam tutaj na myśli finansowanie zarówno w postaci pożyczek, w postaci faktoringu. Obroty, wartość obrotów na naszej platformie wymiany walut w pierwszym półroczu osiągnęła wartość około sześciuset milionów złotych. Naturalnie jest to wartość mniejsza niż w ubiegłym roku, ale spodziewaliśmy się tego, biorąc pod uwagę zamknięte granice, malejącą wymianę handlową. Spodziewaliśmy się tego, że nasi, nasi klienci będą mieli mniejszą potrzebę na wymianę walut, ale w momencie, gdy w jednym obszarze spada zapotrzebowanie na daną usługę, jest to moment, gdzie w innych obszarach można, można wykorzystać ten czas. I dla przykładu tak właśnie zrobiliśmy z naszą spółką windykacyjną Aforti Collections. Tylko w pierwszym półroczu Aforti Collections pozyskała do obsługi zlecenia windykacyjne o nominalnej wartości ponad trzystu milionów złotych. Ale oprócz dużej wartości zleceń, bardzo dla mnie istotnym jest fakt, iż w porównaniu do ubiegłego roku o ponad sto dwadzieścia procent wzrosła liczba pozyskanych zleceń windykacyjnych. Jest to dla nas dobra informacja, ponieważ świadczy o tym, że klienci, przedsiębiorcy w niepewnych czasach, poszukując płynności dla swojej firmy, korzystają z naszych usług i nasza oferta cieszy się zainteresowaniem.
Według wielu ekspertów najgorszy czas, mam tu na myśli pandemię, mamy już za sobą. Według innych to nieprawda i dopiero przed nami ten krytyczny moment. Ja z mojej perspektywy mogę stwierdzić, że już w czerwcu zaobserwowaliśmy wzrost w porównaniu do maja, wzrost o pięćdziesiąt procent, jeśli chodzi o wartość wymienianej u nas waluty. Dostrzegamy powoli zwiększające się zainteresowanie ze strony firm na nasze usługi, na nasze produkty. Patrzymy optymistycznie w przyszłość, biorąc pod uwagę to, że mamy szeroką bazę naszych klientów działających z nami od lat, że większość z tych klientów korzysta nie tylko z jednej naszej usługi, ale korzysta z naszych produktów pakietowo. Biorąc pod uwagę, że mamy szeroką bazę inwestorów, którzy są z nami w stałym kontakcie i w stałych relacjach. Nawet w ostatnim czasie zorganizowaliśmy pierwsze w naszej historii Investors Day, ale nie w takiej tradycyjnej formie, tylko w formie zdalnej. I to, te spotkania cieszyły się rekordową frekwencją. Te wszystkie czynniki pozwalają nam optymistycznie patrzeć w przyszłość. A jeśli będziemy wciąż, tak jak w ostatnim czasie, systematycznie realizować swoją strategię, jeśli zakończymy z powodzeniem procesy zmierzające do upublicznienia naszej spółki w Londynie, czy też procesy zmierzające do pozyskania licencji E M I, jeśli te wszystkie czynniki będą połączone, jestem przekonany, że grupa Aforti będzie stabilnie i systematycznie się rozwijała.